Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony tradycyjnie Snow i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Experience 112. Obecnie znajdujemy się w tajemniczym, a przynajmniej do poprzedniego odcinka, magazynie numer 7. Będziemy też mieli okazję zajrzeć do magazynu numer 8, ale w tym magazynie mamy jeszcze trochę do zwiedzenia, tak więc rozpocznijmy od razu. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że tyriady są dość zorganizowanymi, nazwijmy to już zwierzętami, posiadają swoją własną hierarchię. Chodź tutaj. Pójdziesz jakoś skrótem czy coś? Którędy ty idziesz? Kobieto. A, tamtędy. Dobra, to podejdź tutaj. I tak naprawdę powstaje pytanie, dlaczego ci naukowcy nie chcieli wyjawić tego całemu światu, tylko zachowali to dla siebie. Wow, ten szkieletek tutaj sobie jest. Coś zrobisz? Nie? Nie? Nie. A jednak. A nie, tylko się przesunęłaś. Dobra. To chodź tutaj. Nic nie zrobisz? Spoko. Chociaż wiecie, w sumie nie dziwię się, że zachowali to dla siebie, bo jeśli to jest tak wielkie, to mogłoby to wywołać szok u niektórych ludzi. Tutaj podejdź. Proszę cię, bardzo ciebie. Aha, świetnie. Tylko tyle. To chodź tutaj. Chciałbym mieć naprawdę lepszy widok z tych kamer, żeby to całe, ten cały magazyn objąć i móc spokojnie obserwować, co tutaj jest. Z tej kamery to mogę sobie tylko ścianę pooglądać. Ale ta kamera może jest lepsza. Jest. O, wielkie bydle. A tutaj co było? Nie chcę niczego przeoczyć. Czy tutaj coś jeszcze jest? Jest jedna gablotka. I to wszystko. Mało. Ostatnio wydawało mi się, że jest to większe i więcej rzeczy tutaj jest. Aha, dobra. Tylko takie coś. A, to chodź tutaj. Pozostaje jeszcze problem tych kodów, które widzieliśmy na szafce. Nie wiem, jak się do nich zabrać. Nie wiem, od której strony, co, jak, gdzie. Naprawdę będzie dużo kombinowania.
Tu. Aha, tu są tylko te gabloty. Nic już nie powiesz. Nie.
O, proszę.
O.
Jest przejście. Spróbować?
Tak!
Zaryzykuję.
Wow, wow, kobieto, kobieto.
O rany. Co? Słyszysz to? Ale echo. Ta ładownia musi być ogromna. Możesz włączyć światło?
<laughs>
Nie? Gdzieś tu musi być generator pomocniczy. Muszę go tylko znaleźć.
Dlaczego ja nie mam wglądu tam?
Chyba jest.
Świetnie.
O Jezu. Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
What the fuck?
To coś... Nawet nie wiem, do czego to porównać. Co może być w tych dziwnych owocach?
Ja pierdzielę, co wyście tutaj robili? Dobra, tutaj mamy jeszcze jak... O cholera. Sporo, sporo. I ja mam uwierzyć, że wy tak po prostu sobie tutaj pływaliście, badaliście roślinki. Yeah. Wow. Jakieś komory, nie wiadomo do czego. Dobra, zastanówmy się. Tutaj możemy tylko sobie chyba pozwiedzać z tego, co widzę. Aha, to jest to światło i pewnie pójdziesz tu. Tu, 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 tu. A może teraz zajarzysz? Tak, świetnie. Tu, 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 tu. Gdzie ty idziesz? Gdzie się zatrzymałaś? Tutaj. Tutaj chodź. Na mapie wygląda to na ogromne, a tak teraz tutaj patrzę, to to jest strasznie małe. Wow.
Gdzie tutaj jeszcze możemy iść? Tutaj. To chyba tak po prostu dookoła. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. <laughs> Holender, gubię się. Nie no, robi to wrażenie, robi, robi. Czy tu jeszcze możemy gdzieś iść? Tu jest jeszcze jakaś kamera. Aha, to jest ta. Dobra, skoro na tym poziomie nie mamy nic do roboty, to spróbujmy dostać się na wyższy poziom. Zaskoczyła. Świetnie. To włączymy sobie tą kamerę i gdzieś tutaj powinna być. Jest. Aha, i to nam umożliwi wejście wyżej. I chyba nawet nie mamy wyboru, tylko musimy tutaj iść. Dobra. Teraz wejdziesz tutaj. I tutaj tak naprawdę <laughs> nic nie ma. Chyba że ja się mylę. Zobaczymy, co nam pani profesor powie. Gdzie jesteś? Powinnaś być gdzieś tam. Nic się nie dzieje i chyba tak naprawdę tutaj nie ma nic do roboty. Możemy sobie tutaj tylko pooglądać te wszystkie rzeczy. Tak więc zejdź na dół. Tutaj powiększymy, damy tak, żeby nie było, że się na tyłek gapie albo coś. I zejdź tutaj. No, schodź. Dobra.
To skoro to miejsce mamy już załatwione, nie pozostaje nam nic innego jak wrócić się tutaj i chyba skorzystać w końcu z batyskafu. I tak też uczynię, tak więc ja się tutaj z wami pożegnam. Oczywiście tylko na sekundkę. Tak więc za chwilę wracam.
Te urządzenia wyglądają jak inkubatory. Co w nich jest? Ach, zwłoki! Nie przypominają żadnego znanego mi stworzenia. Obrzydliwe! Co za potworne eksperymenty prowadzono w ósmej ładowni. W laboratorium chemiczno-ekologicznym nie mieliśmy pojęcia, co się dzieje zaledwie dwa pokłady niżej.
Jednak jeszcze nie wyruszyłem, ponieważ zauważyłem, że tutaj możemy jeszcze coś posprawdzać sobie.
Dziwne urządzenia. Wyglądają jak inkubatory. Co w nich jest? Ach, zwłoki! Nie przypominają żadnego znanego mi stworzenia. Obrzydliwe! Co za potworne eksperymenty prowadzono w ósmej ładowni. W laboratorium chemiczno-ekologicznym nie mieliśmy pojęcia, co się dzieje zaledwie dwa pokłady niżej.
Tak to jest, tak to jest. Szczególnie w jakichś bazach wojskowych i tak dalej. Chodź tutaj. Zbadamy jeszcze ten trzeci inkubator. Jestem ciekaw, dlaczego czwartego nie możemy zbadać. W sumie tego też nie możemy.
Dziwne urządzenia. Wyglądają jak inkubatory. Co w nich jest? Ach, zwłoki! Nie przypominają żadnego znanego mi stworzenia. Obrzydliwe! Co za potworne eksperymenty prowadzono w ósmej ładowni. W laboratorium chemiczno-ekologicznym nie mieliśmy pojęcia, co się dzieje zaledwie dwa pokłady niżej.
Ja tam nie widzę żadnych zwłok. A czy coś się stanie, jak kliknę drugi raz?
Dziwne urządzenia.
Nie.
Wyglądają jak inkubatory. Co w nich jest? Ach, zwłoki! Nie przypominają żadnego znanego mi stworzenia. Obrzydliwe! Co za potworne eksperymenty prowadzono w ósmej ładowni. W laboratorium chemiczno-ekologicznym nie mieliśmy pojęcia, co się dzieje zaledwie dwa pokłady niżej.
No, wreszcie. Dobra, tak więc w tym momencie przerywam nagrywanie i widzimy się dopiero w strefie, gdzie są batyskafy. Witam wszystkich ponownie. Jesteśmy już przy batyskafie i udało mi się rozwiązać zagadkę z tym ciągiem liter, który był na szafce. To naprawdę nie rozwiązałem go, tylko po prostu poszperałem trochę. Wszedłem na konto tej pani, od której była ta szafka i na samym dole widzimy najprawdopodobniej rozwiązanie. I rozwiązaniem jest słowo na czerwono Wejzajto, coś takiego. Jeśli ktoś sobie przypomni albo cofnie do tego momentu, gdzie były te ciągi, nie cyfr, tylko liter, To wszystko praktycznie się zgadza, tylko nie wiem, na jakiej zasadzie trzeba by było to ułożyć, żeby dojść do tego słowa. No ale to jest nieważne. Najważniejsze jest to, że najprawdopodobniej się wszystko rozwiązało. Tak więc tutaj możemy wpisać już kod dostępu. Kodem dostępu nie jest to hasło. Nie jest to hasło, tylko była mowa o tej pani. Zatwierdź. I na samym dole mamy kod do śluzy oceanicznej. Tak więc możemy sobie go wpisać. Ja go gdzieś tutaj mam zapisanego. CT054400. Tak? Ale to byś tam poszła. Kobieto, ty mnie nie denerwuj. Dlaczego ty stoisz w miejscu? No, wreszcie. O mój Boże. Mój Boże. Chciałbym, żebyś tu przyszła. A. Klikanie nic nie dam. Rusz się. Może tu? Wreszcie.
Batyskafy. Nie wyglądają najlepiej. Będzie dobrze, jak choć jeden będzie na chodzie.
Dlaczego ty tu nie chcesz przyjść? Goddammit! Zobaczymy, może teraz zajarzy. I chyba zajarzyła. Jest tutaj drabina. Możesz po niej zejść.
Dzięki. Bardzo mi pomagasz.
Wreszcie. Albo i nie. Tu. Czy to jest takie trudne? Tu. Nie, nawet nie myśl o tym. Fuck. Gdzie robię błąd?
Masz otwartą śluzę. Kod jest wpisany. Wejdź tam. Czy ty potrzebujesz jakiegoś specjalnego zaproszenia? Jezu, wariuję, wariuję już po prostu. Co ja mam zrobić? Wyższe piętro? Zobaczymy. Może pomyśli, może wykombinuje coś innego. Tutaj nie ma po co iść, tutaj też w sumie nie ma po co iść. No i powiedz mi, moja droga, gdzie ty zawędrowałaś? Jak zwykle nic nie widać. Tu. O, może coś się wydarzy w końcu. Nie, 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 nie.
Nie wejdę tam bez światła. To zbyt ryzykowne. Nie wejdę tam bez światła. To zbyt ryzykowne. Nie wejdę tam bez światła. To zbyt ryzykowne.
Jak bez światła do jasnej cholery? Dobra, masz jeszcze tutaj światło.
Nie wejdę tam bez światła. To zbyt ryzykowne.
Teraz. Wreszcie. Zbyt ryzykowne. Wchodzisz po drabince, idziesz do konsoli. Tyle, koniec. Ale nie. Ty musisz mieć całą drogę jak księżniczka oświetloną. Można rage'a załapać.
Tak jak myślałam. Spróbujmy. Lloyd dał mi klucz. Na ekranie powinna pojawić się ikona.
Jeśli to...
Dźwig można kontrolować z poziomu systemu. Został jeden batyskaf. Lepiej go nie uszkodź. Musimy go zwodować.
Mhm. To jest ten batyskaf, tak? Co się stanie jak...
Pomóż mi z tym dźwigiem. Nie umiem obsługiwać ciężkiego sprzętu.
Wow, wow! To jest góra-dół, tak? Tak.
Silnik B. Do przodu. A czy ja mógłbym włączyć jakąś inną kamerę, żebym widział cokolwiek? To jest chyba kamera z tego wysięgnika całego. Dobrze myślę? Nie. Okej. Może się uda. A D od czego jest?
Ostrożnie! Uszkodzisz batyskaf.
Ci zaraz dam. Uszkodzę batyskaf. I powiedzcie, że ja muszę nim trafić tutaj aż. O mój Boże, to będzie tragiczne. Jak to gruchnie. Czy ja mogę włączyć jakąś inną kamerę, żeby wiedzieć, na jakim jestem etapie? Wow. Dobra.
Nie tędy! Ostrożnie!
Spoko, spoko. Wiem, co robię.
To szlag!
Nie. Cicho bądź. Okej. Nie, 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 nie. Okej. I teraz w dół. Okej.
Stop. Jest w idealnej pozycji. Tak trzymaj.
Nic nie dotykam, nic nie ruszam. No pośpiesz się, kobieto. Dobra, tą kamerę wyłączymy. Tu sobie powiększymy. Gdzie jesteś? Schodzisz. Dlaczego to facet zawsze musi się posługiwać ciężkim sprzętem? Nie zrozumiem tego. Nigdy.
Dobra, możemy opuścić statek. Przełączam system do kolejnej strefy. Uwaga!
No to przełączaj. Dobra, i zobaczymy, co teraz będzie. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem i nie będę musiał się jak głupi wracać. Boże, ile kartek zapisanych. Nieźle. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co nas czeka.
No dobra. Jak widzisz, tutaj kamery są rozmieszczone trochę inaczej. Niektóre są zainstalowane w batyskafie, a inne wzdłuż zboczy podmorskiego kanionu, którym musimy popłynąć, aby znaleźć wejście do bazy technologicznej. Znajduje się ona w obszarze zwanym Grzbietem Tyriat. Wszystko chyba działa. Mamy szczęście. Batyskaf jest bardzo solidny. Potrzebuję twojej pomocy, żeby go poprowadzić.
Wow!
Zbyt dużo tu przyrządów i za dużo trzeba kontrolować. Sama nie dam sobie rady. Możesz mi pomóc? Dzięki. Moja propozycja. Zajmę się komputerem pokładowym, wyznaczaniem współrzędnych, kontrolą ciśnienia i systemem zabezpieczeń. Ty zadbaj o sterowanie batyskafem, jego światłami i wysięgnikiem. Może być? Nie martw się, nie popłyniemy od razu. Kanion jest pełen niebezpieczeństw i pułapek.
Siema.
Najpierw musisz się nauczyć obsługi batyskafu. Takie będzie pierwsze zadanie. Zapiszę je w katalogu wspólnym. Naucz się obsługi batyskafu. Potem musimy dopłynąć do bazy technologicznej i otworzyć śluzę, żeby dostać się do środka.
A nie możesz ty kierować?
Możemy zaczynać?
Nie.
Na początek wprowadź kod uruchomieniowy batyskafu.
<laughs> Będę strzelał. P, U, M.
Powinien być w plikach Lindy Męczek. Dobrze, a teraz wykonaj kolejne kroki opisane w podręczniku obsługi Lindy Męczek. Trzeba je wykonać w dokładnej kolejności. Linda była nadęta, ale znała swoją pracę jak mało kto.
O mój Boże.
Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, to może otworzysz ten podręcznik.
Cicho bądź. O mój Boże, serio? Moment. Linda Męczek. Mhm. Pliki. Katalog osobisty.
To naprawdę proste, to jak aktywacja sprzętu. Kliknij przycisk przed opisem.
Okej. <laughs> Uruchom główny napęd. Tak.
Główny napęd włączony.
Pokładowy system synchronizacji.
Komputer pokładowy włączony.
Ruch poziomu.
Napęd sterujący ruchem poziomym włączony. Napęd sterujący ruchem obrotowym włączony.
Obrót. Pion.
Napęd sterujący ruchem pionowym włączony.
Przednie światła.
Przednie światła włączone.
Dolne światła.
Dolne światła włączone.
Jeszcze klaksonu brakuje.
Górne światła włączone. Dobra. Procedura uruchamiania zakończona. Możemy się zanurzyć?
Nie. Nie zezwalam.
Uwaga, zanurzenie.
Nie zezwoliłem.
Wystarczy, że wciśniesz klawisz odpowiadający za ruch pionowy batyskafu. Page down. Przypomnę ci opcję sterowania. Klawisz 7, obrót w lewo. Klawisz 8, ruch do przodu. Klawisz 9, obrót w prawo. Klawisz 4, ruch w lewo. Klawisz 6, ruch w prawo. Klawisz 2, ruch do tyłu. Klawisz Enter, wysunięcie wysięgnika. Klawisz Page Up, ruch do góry. Zapisz to sobie, jeśli chcesz.
A co się stanie, jak tu kliknę? <laughs> Ja pierdzielę, co? Dobra, to ja wolę sobie tym sterować, a nie jakieś page up, page down. Bez przesady, no. Aha, tutaj się obracamy tak, tu się obracamy tak. Enter był to wysięgnik, tak? Gdzie jest mój wysięgnik? Nie widzę go. Wow. Ale spadek klatek, naprawdę. 10 klatek. The fuck. Dobra, wiecie co? Podróż do podwodnej bazy, czy diabli wiedzą czego, zostawimy sobie dopiero na następny odcinek. Ja się z wami w tym momencie pożegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.